Cześć, dzień dobry, witamy się z Wami bardzo serdecznie na kolejnym filmiku u mnie. Tym razem filmik, o który już pytaliście dużo razy w vlogmasach, że brakuje Wam filmiku typowo maseczkowego. Także przychodzę do Was, myślę, z bardzo szybkim filmikiem, ponieważ przetestujemy sobie trzy maseczki. I mianowicie są to te trzy maseczki Harry'ego Pottera z Bootsa. One, oryginalna cena ich jest 10 funtów. W tym momencie kupiłam je za 5. Możliwe, że będą one jeszcze tańsze. Także zobaczymy. Ale jeżeli będą bardzo fajne, to możliwe, że kupię sobie je raz jeszcze. Oraz jest jeszcze druga edycja z tych Harry'ego Pottera, ale w Bootsie, w którym byłam, niestety ich nie było. Także jeszcze filuję na te drugie, ale póki co zadowolę się tymi trzema. I mamy tutaj mamy Hedwigę, mamy Harry'ego Pottera i mamy Luna. Nie jestem pewna, czy te wszystkie maseczki robią to samo, czy nie. Jest tu napisane, że każda maska jest trzymana od 15 do 20 minut. Także otworzymy sobie pierwszą. Jestem bardzo ich ciekawa. I może zacznijmy sobie od Hadwigi, czyli od sowy. Zobaczmy sobie. Harry Potter Hadwiga. Nie jest tutaj ani napisane, czy to jest maska odżywiająca, czy przeciwzmarszczkowa, czy jakiego tam typu jest. Także będziemy musieli... A nie, jest napisane moisturizing, czyli taka, że ta skóra niby ma być miękka. W tym momencie moja skóra jest dość szorstka, bym powiedziała. Użyłam tylko kremu rano, ale było dość zimno. Wygląda tako. Nie ma tragedii, no ale mam nadzieję, że po masce będzie wyglądać lepiej. Otwieramy to. Pachnie średnio. Jest bardzo mocno nawilżona, to fakt. Powiem Wam od razu i widać, że jakaś tam sowa jest, coś tam widać. Tylko żeby to się jakoś rozłożyło ładnie, słuchajcie. Oh my god. Jak zwykle ma być maseczkowy filmik 3 maski, a wyjdzie jakby było 5. Ale już prawie mam. Jest to bardzo cienki materiał. Jak wiecie, ja wolę troszeczkę grubszy jednak, ponieważ łatwiej się je rozkłada nawet. A ta nie dość, że jest mokra, to jest bardzo, bardzo cieniutka i po prostu jest ciężko ją rozdzielić, bo ona jest na pół złożona. Ale czekajmy. Trochę się też stresuję, bo chcę zrobić to szybko. A jak ktoś chce coś szybko, to wiecie, jak to jest. Oj, powiem Wam, już się zaczynam denerwować. Zaczynam się denerwować, bo mam całe ręce mokre, a maski dalej nie da się rozłożyć. Poczekajcie, wrócę do Was. Mam, po męczarniach, ale mam. Maska wygląda tak. Także zakładamy tu.
Jest duża jakaś dziwnie. Zobaczymy, jak ją dobrze ułożyć, żeby tutaj pod oczami była, ale nie na oczach. Matko święta, słuchajcie, co to są. Nie wiem, jak to po prostu ma wyglądać najlepiej. Na nosek. I wygląda tak. Powiem Wam tak, szczerze mówiąc, gdybym nie wiedziała, że to jest sowa, to mi się za cholerę nie domyśliła, że to ma być sowa, bo wyglądam co najmniej jak kretyn. Tu mi do nosa jeszcze wchodzi. Słuchajcie, także <laughs> wyglądowo, nie oszukujmy się, ta maska może tak lepiej, o, tak troszeczkę lepiej wygląda. Jest dość spora, także na pewno na każdą buzię się zmieści. Jest mocno nawilżona. Ogólnie no wygląda dziwnie, bym powiedziała. Czy wy byście się, dajcie mi znać w komentarzach pod spodem, czy byście się domyślili, że to jest sowa. No ale w sumie wygląda tak, jak było pokazane. Także teraz tylko relaks, 15-20 minut i zobaczymy, jakie efekty przyniesie nam ta maseczka. Także pierwsza maska do dzieła. No i co, czas ściągnąć maseczkę i zobaczymy, jakie efekty. Ogólnie była wygodna, nie odklejała się ani nic w tym stylu, także pod tym względem jest ok. No i teraz co? Czy widzimy jakieś różnice w cerze? No ogólnie jakoś nie widzę, ale też może być światło inne, przy tym pół inne, także nie oszukujmy się, to też może być duża różnica. Ale powiem Wam tak, nawilżenie 10 na 10, jest mega, mega, naprawdę fajna. I nie chodzi o tyle, że jest nawilżona, ale też bardzo faktycznie jest moisturized, jakby odświeżona, odżywiona. Także jeżeli chodzi o to, to na pewno bardzo fajnie. I powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. Gorącą wodę mam, także dlatego trochę ta twarz jest czerwona. Ale ogólnie efekty maseczki są jak najbardziej na tak i bardzo fajna. Bardzo fajna i że na przykład będą jeszcze taniej, na przykład zejdą do 75%, to na pewno je jeszcze kupię, bo są naprawdę ciekawe. Ale jeszcze mamy dwie maski do przetestowania, także oglądajcie dalej. Cześć, dzisiejszego dnia <clears throat> weźmiemy sobie kolejną maseczkę i tym razem będzie to Luna. To będzie ta maseczka. I jest to kolejna maska nawilżająca, odżywcza, moisturizing, także sobie otwieramy i od razu zobaczymy bez zbędnego gadania. One wszystkie pachną podobnie, ta jest też mocno nawilżona, jednak materiał jest inny niż tej wczorajszej. Pamiętacie, wczoraj ciężko mi było ją otworzyć i to mnie bardzo zdenerwowało, ale tutaj widzę, będzie prościej. Mega nawilżenie. Przypatrzmy się skórze. Także co? Nakładamy, co? Nakładamy, nie ma co czekać.
Czekajcie, coś mi się tutaj włączyło i nie widzę, co robię już. Patrzę, żeby tutaj nos był cały, jest. Fajnie wygląda, fajny ma kolor. O, proszę bardzo. Maska jest nałożona, bardzo prosto się nałożyła, fajnie wygląda moim zdaniem. I co? I znowu jest tutaj napisane, że trzeba trzymać 15-20 minut. Także ja idę się relaksować i wy zaraz zobaczycie efekty. Myślę, że przyszedł czas, żeby maseczkę ściągnąć. Czuję, że ona już jest bardzo, nie jest już tak nawilżona, tutaj już odchodzi od twarzy, ponieważ robi się już po prostu sucha. I teraz zobaczmy, jaka jest twarz. Ogólnie, szczerze mówiąc, wizualnie nie widzę jakiegoś efektu, jakiejś tam zmiany. Może jest bardziej nawilżona, z czego to widzę, ale tak ogólnie nie widzę jakiegoś efektu wow. Nawilżenie jest fajne. Skóra faktycznie wydaje się, jakbym nałożyła jakiś fajny kremik na nią, <clears throat> ale nie jest to jakiś efekt, wiecie, wow, wow, wow. Jest fajna. Za cenę, którą ja kupiłam tą maskę, czyli 3 maski za 5 funtów, na pewno warto. Ale myślę, że gdybym dała 10 funtów za 3, to bym była tak średnio zadowolona. Ale żeby przetestować na raz, to jak najbardziej polecam. Ale oczywiście mamy jeszcze jedną maskę i zobaczymy, jak ta jedna maska jeszcze się sprawdzi, bo ta wczorajsza była ciut lepsza. Chociaż nie wiem, czy one wszystkie nie powinny być takie same, także troszeczkę jestem confused, że tak powiem, bo na każdej pisze, że ona jest moisturize, ale też mogą być inne, przepraszam, inne składniki. Ale ogólnie nie, jestem zadowolona, ale widzicie troszeczkę, o, widać, że troszeczkę ona się klei teraz. Bardzo delikatnie. Nie, ta wczorajsza była, proszę już je ocenić, bo wczoraj mam też w kąpieli, także wiadomo, było mi gorąco, to ta skóra też była dodatkowo, że tak powiem, nawilżona właśnie z tej wody. Ale no ogólnie powiem Wam, spoko, poza tym efektem takiego trochę klejęcia się. <laughs> No ale co, jestem ciekawa tej jutrzejszej maski. Także czekajcie, zaraz będzie kolejna maska. Słuchajcie, gadam do Was, a nie włączyłam nagrywania. Ostatnia maseczka z tej serii jest to maseczka Harry Potter. Łatwo się nałożyła, ale tak jak przed chwilą mówiłam, czego nie słyszeliście, bo nie nagrywam, to jest to, że gdyby nie to, że jest ta blizna tutaj, to bym pomyślała, że to jest maska jakiejś starszej babci. Także średnio wygląda, no ale co, zobaczymy, jakie da efekty.
Jak widzicie, maska się zmarszczyła, w ogóle wygląda masakrycznie, także myślę, że czas ją ściągnąć. I teraz co? Wydaje mi się, że w porównaniu z tymi tami tą skórę rozjaśniła, tak jakby ożywiła, ale to też w takiej minimalnej bardzo wersji, że tak powiem. Twarz jest nawilżona, ale też nie jakoś specjalnie i też jest odżywiona. Więc powiem Wam tak. Te maski fajnie sobie wypróbować, żeby mieć po prostu zdjęcie, fajne trzy zdjęcia, bo były fajne trzy maski. Cena 10 funtów na pewno nie jest warta tego, także te trzy maski za 10 funtów na pewno nie jest ich warto. 3 za 5, żeby sobie raz wypróbować, to tak, ale na przykład mimo tego, że byłyby one by teraz za 5 funtów dalej, to nie kupiłabym ich drugi raz, o powiedzmy tak. Ale uważam, że warto przetestować, może dla kogoś sprawdzi się inaczej, bo tak jak mówiłam, każdego cera jest inna. Dla mnie sprawdziły się w stopniu zadowalającym, ale nic poza tym. A ja jednak lubię maski z efektem wow i uważam, że można znaleźć maski z efektem wow na AliExpress za 50-60 pensów i są lepsze niż te z Bootsa, które są 3 za 10. Także decyzja należy do Was. Oczywiście ten filmik pojawi się jeszcze w takim terminie, że te maseczki jeszcze będą na promocji. Także ja osobiście, gdybym ich nie wypróbowała, to z chęcią bym je przetestowała raz jeszcze, gdybym ich już nie przetestowała, ale nie kupię ich już drugi raz. Także już kończę. Słuchajcie, mam nadzieję, że filmik powrotny maseczkowy Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie kciuki w górę, komentarze i widzę się z Wami już niedługo w kolejnym odcinku disneyowskim. Także buziaki, kochani, papa.